Słuchajcie, jeśli jestem w rejonach Krakowa i obok mnie jest dużo J D M-owych samochodów, to znaczy, że jestem w Yakuza J D M Cars u Szymona. I zaraz wam pokażę, co tu się dzieje, bo auta są, o Jezus Maria, kosmiczne po prostu. Ale dobra, żeby nie przedłużać i nie budować napięcia, do rzeczy. Jest zimno jak skurczybyk, możecie poznać po tym, że szyby są zaparowane, o, zaparowane, zaszronione, mamy około zero stopni i światło zgasło. Ale mamy takie cuda jak Lancer Evo. Tutaj mamy model Ralliart, prawdziwy Evolution sześć, nie tylko wlepki. Mamy również tutaj Lancera Evo dziewięć Wagon, Toyota Soarer, tam ukryta z boku, a także Nissan Silvia, którego nie widać, ale... Ale może go kiedyś pokażemy. Tu jest jego lampa. Dobra, chodźmy do środka, bo piździ strasznie. Strasznie. Lancer wita nas. Jest też miseczka dla psa. Cześć Szymon!
Siemanko.
No, schował się, bo ma brudne spodnie, bo przed chwilą yy, składał R B K dwa sześć. Zobaczcie, stoi tutaj piękny. Przed chwilą go poprosiłem, żeby go odkrył. Jest i on. Jezu, tyle tu dobroci, że nie wiadomo na co patrzeć. Jest tu również... Jest tu również... Kurde, trzy S G T?
No, Wings, Yamaha.
Faktycznie. Ale ja, ja zgadłem. A, znam się! A nie, trzy S G E. G E wolnosący, bez turba.
Bez turbo, no one były bez turbo, na Wingsie.
Bez turbo, bez turbo. <coughs> A tu Nissan Skyline R trzydzieści cztery. Wygląda jak G T R po zderzaku przednim, też jak model Z-Tune po górnej części błotników, ale coś nie do końca, bo tu są wyloty powietrza. A to znaczy, że <gasps> to nie G T R? Idźmy na tył zobaczyć. Zna- <laughs> znaczek jest. Jak znaczek jest i aluminiowe skrzydło A M. A M nie robił aluminiowych skrzydeł, ale, ale, ale to nieważne. I w środku jest, słuchajcie, czerwone wnętrze. Oj, Japończyki tutaj się natuningowały. Nie, ale w Japonii to wygląda trochę inaczej niż w Polsce. Tam każdą odmianę się bardzo mocno szanuje. Nie, ale to model, co, zdradzimy sekret, G T T. Po czym najprościej poznać, że to G T T, jak jest poszerzony jak G T R, jak ma dużo elementów z G T R-a, ano po silniku. Chociaż jakby ktoś by ściągnął, a raczej zmienił dekle, które podobno pasują. E, teraz dźwigamy machę. To pod maską znajduje się R B dwadzieścia pięć D E T w wersji Neo. Z większym układem dolotowym, ale bez sportowego kolektora ssącego, Gradiego czy też innego cuda wynalazka.
Eee, no i co? I widać, że to G T T, nie G T R. Nie ma również wszystkich wewnętrznych wzmocnień. No ale za G T R-a teraz trzeba dać koło dwóch stówek chyba.
No więcej.
Więcej, już więcej. Cena rośnie jak porąbana. To jest chyba lepiej niż złoto teraz inwestować w japońskie samochody. A to słuchajcie, są dwie Mazdy R X siedem F D ostatniej generacji, już tej poliftowej, trzeciej jak mniemam, tak dokładnie. W związku z czym i zderzaki, i wszystko jest ach, tak obłędne, że aż szkoda, że ci się tak kurzy i że auta są lekko przekurzone. Mazdę kiedyś e, twoją byłą czarną, ale Mazdę oczywiście, nie żadne takie tam sekscesy rodzinne. Nie pokazywałem na swoim odcinku na YouTubie, światło by się przydało. Już skołuję. Jest światełko, no takie profesjonalne z telefonu, dorobię się lepszego. Nardi, słuchajcie, kierownica jak w Mazdzie M X pięć N B. No, takie prawdziwe, ale to jest coś, za co każdy Mazdę R X siedem F D kocha, czyli te charakterystyczne zegary. No coś obłędnego. Jeśli wydaje wam się, że w wasz, w waszym aucie siedzi się nisko, to aucie, którym najbardziej, najniżej siedziałem, to R X siedem. Jest również drugi model R X siedem. O Jezus, mógłbym wzdychać godzinami. Na szczęście nie da się do niego dojść, bo bym się bardzo chętnie wdrapywał i oglądał z każdej strony. Jest też Lancer model Evolution osiem, łatwo poznać po zderzaku przed nim. Mm, nie. Coś tu jest porobione?
Yy, wiesz co, tutaj jest gwint, wydech, zawór. No i tyle.
No i tyle. No, takie tam trzysta dwadzieścia, dokładnie.
trzysta dwadzieścia siedem.
Jest też Lancer Evo siedem.
Seria.
Seria, o kurczę.
sto procent.
Panie dziadek do kościoła jeździł.
No.
A to jest ta z Anglii?
To jest Anglii, no.
Ta jest z Anglii, a widać, słuchajcie, angielski nalot. Ale to inaczej, nie ma czegoś takiego, czego się nie da ogarnąć. Jasne, jak ktoś będzie szukał nówki sztuki, to, e, to już ich nie produkują. Sorry, kochani. W związku z czym Lancer Evolution siedem, ty chyba chciałeś za niego cztery dychy.
cztery pięć, no.
cztery pięć, dokładnie tak. No, przyznam szczerze, gdybym nie miał od ciebie Sylwii i tak dalej, to myślę, że Evo siedem bym z wielką chęcią e, przytulił.
Ósemka sprzedana już jest.
Proszę?
Ósemka jest sprzedana.
Aha, ósemka sprzedana. No to cieszmy się kochać japońskie samochody, tak szybko się sprzedają. Okej, to był odcinek taki na szybko, na krótko od Szymona z Yakuza J D M Cars. Pamiętajcie, aby zostawić lajka, łapkę w górę. Dzięki śliczne i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!